Hello!
Bry.
Siema.
Dzień dobry.
Siema!
Witamy w golfie. Oczywiście łapeczka w górę, bo golfik.
Ja pitole.
Jak najbardziej.
Tak!
Dzisiaj pokój zrobiłem ja.
Jest!
Ja się, ja się nie
Zajebiste!
Tak!
denerwuję, bo gra z nami Świątek. Jak
A
Ty
gra z nami
witam.
kur...
Świątek, to nie ma co się denerwować.
<clears throat>
Dobra, okej.
Ty ku... No!
Widzicie, Świątek jak zwykle. W dołku.
E, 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 przepraszam. Aha, dobra, masz dwa więcej.
Stary, no ile można? Przecież przy dołku dawno byłem, no.
Ej, L J, powiem ci tak, ja byłem w dołku i nagle z niego wyskoczyłem.
No!
<laughs> I mi dwa strzały dobiły.
A, a co się dzieje z Hunterem? Halo? O.
Ze mną, no, po prostu mi nagrywanie nie wyszło jak zwykle, no ale trudno.
Hunter się skupia, poczekaj. O.
A, to to...
<clears throat> Uuu!
A, że, że ci się nie odpala
Kuźwa,
No nie odpala mi
nagrywanie, tak?
osiem,
Ale to
się, muszę wykonywać grę.
osiem
zrobił ostatni
A to menda.
strzałów na pierwszym dołku.
strzał.
To będzie najlepsze podejście w mojej historii.
Wow.
Alpaka Power, dzięki wielkie.
Wow.
Ja
O!
Walec, no tak.
pitole.
Idealnie!
No
Czuję się jak w
Prawie.
tak.
kosmosie po prostu.
Pa, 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 pa.
Pa, i Vertez spadnie. A prawie.
No nie!
Dobra, mi się udało.
No nie.
<laughs> Jak Verteza zatrzymało chamsko.
Jo!
No.
No nie mogę wpaść! Dobra, jest.
Jakie to było złe. Ja pierdzielę.
O, Świątek już hacks mode on, oczywiście.
To już lepiej poszło, ale kurde na pierwszy dołek to...
<clears throat> To dopiero początek, hehe.
O, ja, jaka gwiazda, kurna śmierci. Ui!
O nie, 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 o nie.
O mój Boże.
Dobra.
O nie, cofamy.
Ui! O, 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 no będzie. Jest! No tylko pierwszy dołek mi
O.
Pump, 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 pump.
tak ciulowo poszedł.
Ja tu próbuję.
Może nadrobię jeszcze.
Kurde, alpako.
Czyli wygrywasz dzisiaj.
Jest szansa nadrobić, no.
I, i, i jest w trzech.
O, nie, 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 stop, stop, stop.
Alpako. Alpako wpadnij.
No, no, no. God damn.
Tak.
No nie wierzę w człowieka, nie, jak on se wszystko za drugim, trzecim podejściem robi.
Tak.
Nie?
On jest niemożliwy po prostu.
Halo, to miał być antyświątek ustawienia, nie udało się.
To jest po prostu, panie, panowie, prawa
Ale to Świątek specjalnie
What?
fizyki, no.
prowokował, żeby takie ustawienie zrobić.
To taką bombkę mieć
Gwiazdką, no tak.
O!
<laughs> Jaki w kosmos poleciałeś?
<laughs>
Dzięki wielkie, no.
Halo, człowieku.
Najlepsza figura tutaj na świecie mam teraz.
Ja gwiazdką jestem i jest
No ja też mam.
Wielką bombkę.
bardzo dobrze.
U, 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 przeskoczyłem?
Jestem blokiem trawy z Minecrafta. Pa- dealuj z tym.
Przeskoczyłem.
Dirt.
Przeskoczyłem. Kurde.
Świątek je...
No ja to nie przeskoczę chyba
Pa, Świątek w...
Łaskaw.
jednak.
Gwiazdką to było so easy.
Świątek w dwóch.
Zatrzymaj się łaskawie, co?
Gwiazdką to było so easy.
O, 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 o! Noż.
Ej, wiecie co zrobiłem?
Aby cię potłukło na święta, no.
Wiecie, wiecie co ja zrobiłem?
Sweet Christmas. Dobrze. Nie wiem, nie wiem.
Co?
Padłem na te, na te, tę łychę, co tak się kręci i mnie przewróciła na drugą stronę.
O.
O ty!
Ale to ja miałem coś podobnego, tak od, od, od góry się odbiłem, mnie zatrzymało jakby tak fajnie.
No, dziesięć, osiemnaście, osiemnaście, osiemnaście.
Zatrzymało mnie na niej i mnie przewróciła na drugą stronę.
No.
O, widać, widać kto grał uczciwie, nie? Wszyscy mamy po osiemnaście.
Dokładnie.
<laughs>
Jedyny prawilny wynik.
To dzięki.
Dobra i pyk!
Hole in one!
Za mocno, za mocno, za mocno! Ja pierdziel, serio za mocno? Że to walnąłem na pół siły dosłownie.
No!
Właśnie pół siły za dużo.
Nie, nie Świątek,
O, o, o,
<laughs>
nie, no!
o, będzie, będzie, i jest!
Dobry.
Wpadli! Tak.
No nie wierzę.
Ha!
Co za typ.
Znowu za trzecim, ty.
No.
To, to, to.
trzy, dwa, trzy, dwa, trzy. <laughs> To teraz za drugim.
Ja nie wiem, czy ty po nocach grasz?
A, nie, kurde, tu się trzeba było rozpędzić bardziej. To będzie ciężko z tym przeskoczeniem.
Aj, aj, aj.
Będzie ciężko z przeskoczeniem, bo taka grawitacja i takie odbijanie.
Mhm.
To za drugim razem mi się tutaj nie uda.
Trzeba będzie nagrać Overwatcha z odcinka Świątka.
Passa zostanie przerwana.
U, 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 jest!
Oj tak, to się by przydało.
O! Fuck.
So good.
Dobrze, Świątek.
So good.
Woohoo!
Yeah.
So nice!
No! Głupia bombko!
Fuck my life.
Oh shit! Patrz, lecę w dołek!
Jest! <laughs>
W dołek!
Ej!
Jeszcze by tak do dołka wleć. Czekaj, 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 czekaj.
Pa, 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 patrzcie na, patrzcie na niego.
Kur... Tylko jakby się w drugą stronę
Nie, odbiło mnie w drugą stronę.
O!
odbił, ale jakbyś to tak zrobił, nie? To by dobre było.
No nie!
Dobrze, Świątek!
O, dobra. Stój, stój.
Nie, pa, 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 pa. Ku, pa, zatrzymało go.
Nie wierzę.
Udało się.
Najgorzej. Świątek, dlaczego?
Jest.
Ale czekaj, czekaj, jeszcze nie wleciał, ma pięć, to jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest do
Dobrze,
No
zrobienia.
Świątek.
bombko głupia!
Sześć, dawaj, dawaj.
Jeszcze raz.
Dawaj, mocniej się odbija, a, tak, tak.
Dobra.
Kurde.
<laughs> Tym razem nie wyszło.
dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć mamy z Hunterem, bo widzisz, porówno. My to, o nie.
O, goddammit.
No świetnie, jestem żołądzio.
A Świątek ma najłatwiej.
Ui.
Fuck! Mogło być hole in one!
Też mam gwiazdeczkę, tylko że taką dużą, nie?
Ty, nie wierzę.
O.
Kurde, L J.
Aha, no tak.
Za trzecim, serio, kurde, mogłem za drugim być już, no.
Oż wy bydlaki.
Daj mi odbić tam w stronę tam.
A, Hunter żołądź jest, no.
No niestety, dobra, we trzech.
<clears throat> No ja w czterech, ale...
To i tak le... A nie, dobrze. A Werte dwóch, ty dobry, dobry, dobry.
No, ja myślałem, że w jedynce się uda, wiesz, bo tak ładnie leciało, ale się nagle
Dobry.
Uuu!
zatrzymało.
<laughs> Jak wydupił.
Hole hit, hole hit.
Jak wydupił.
Dobra.
O, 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 dobre to było. To było dobre, to mi się podobało. Tylko teraz wlecieć tym kuźwa stożkiem.
Dobra. He. Nie! <laughs> Leciał.
No nie!
O, Hunter.
Już bym był w trzech, stary, nie? No kurde, w pięciu, sześciu. Fuck.
O, dobra.
Dobra, może być, siedzi.
Gdybym
Ale tak
Udało się.
miał takiego dużego stożka, może bym dał radę, ale za duży byłem.
bardziej... O!
<clears throat>
O!
Tak.
Pa, aj, myślałem, że Berty spadnie.
Pa, jak się zatrzymało. Ale widziałeś, zatrzymało się tak nagle, nie?
No, no, no.
Kurde.
Bo to ja alpaka, ona tak nagle się od innego kancika odbiła.
No!
Co to było?
Nie!
Co wy żeście zrobili?
Właśnie nie mam pojęcia.
Myślałem, że jedno i drugie wpadnie.
Razem się wypchnęliśmy.
No. Hunter, musisz pe popchnąć tutaj.
Czekaj, Hunter.
Kolegę.
Czekać czy, czy, czy nie?
Ja nic nie muszę. Ja mam czas, ja mam minutę jeszcze.
Okej.
<laughs>
<laughs> Ja mam minutę.
Kurde.
No i pokarało.
O nie. O, o, no.
Fuck you!
O, e, e, e.
Kurde.
Choinki nie będzie! No co za szm...
Co za
Co za
Spoko, masz jeszcze minutę.
szmelc.
niedobra piłeczka.
Masz jeszcze minutę, dasz radę.
Masz jeszcze pięćdziesiąt minut, e, sekund.
pięćdziesiąt minut.
Dobra, może być.
A mówili, zabierz piłeczkę na golfa, a nie bombki.
<laughs>
O tak! Duża bombka, to jest to, co lubię, oczywiście.
Ja jestem mega gwiazda w tym momencie, o proszę bardzo. Nie tu! Dalej!
Mega gwiazda YouTube'a.
Dalej, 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 dobrze. Bardziej dalej. O właśnie. Jak nad Vertezem
No wpadnij!
No widziałem.
blokuje, patrz. <laughs> O, przeleciał przeze mnie. O, kurde, Świątek też.
Było fajnie. Polecam.
Jak ty, że jak to, jak to, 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 tak,
<laughs>
No, zatrzymaj się!
tak to nie wolno, tak.
Ale co, kto?
Ja nie chcę nic mówić, ale oni nie przelecieli, no.
<laughs>
No.
<laughs>
<laughs>
Jakkolwiek to zabrzmiało.
To nie.
Vertez i Świątek przelecieli Huntera, to brzmi źle.
To brzmi jak super nazwa odcinka, która, którą YouTube teraz zdejmie, bo teraz YouTube zdejmuje <laughs> takie rzeczy.
Serio?
Tak, bo teraz, teraz coś walczą, bo ten, bo te, te różne, różne, różne duże firmy typu Audi, B M W, bla, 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 zerwały umowy z YouTube'em,
Aha.
Mhm.
bo, bo, bo wyświetlały się ich reklamy w
Oj.
Aha.
filmach, które propagowały nienawiść bądź inne dziwne rzeczy.
O kurde.
I
My nigdy na
Ale to nie jest
teraz YouTube'a.
szczęście nie propagowaliśmy nienawiści.
nienawiść, to jest...
I teraz YouTube'a trochę to zabolało, że trzydzieści miliardów rocznie, czy tam milionów, nie wiem ile tam było dokładnie, im
No, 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 no.
Miliardów raczej.
nagle przycięli, także teraz się starają z, powro- z powrotem.
No, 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 no. Znaczy wiesz, my tam na szczęście nigdy nienawiści nie szerzyliśmy w naszych materiałach.
Także... <laughs> Tak.
Ewentualnie w golfie co do gry, ale to, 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 to było do gry.
Na, tylko na świątka.
No tylko ja i Purpos jeszcze, nie?
Do czerwonych, nie?
No.
I tam, a to tak wiesz, tak bez lipy, nie?
No.
My jesteśmy najgrzeczniejszymi,
Dlaczego...
Wow.
Dlaczego L J mnie dogonił?
bo jestem taki sam jak...
L... Bo nie wiem, czy wiesz, ale L J to ostatnio...
<laughs>
O. <laughs> Mistrzu.
Jak stanąłem tutaj, nie wierzę w to.
No dawaj, głupie alpako.
Dobrze. Ha, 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 ha.
No, nie wierzę.
Wow!
Jak ja się od kancika odbiłem.
To uwierz.
Leć!
Co?
Jest, siedzi.
No stój!
Jak to się zrobiło?
Dobrze, Świątek, dobrze! Dob-
Ty, jak ja się odbiłem jakoś od ściany i nagle wyleciałem za rundę.
No, lol.
What? Co to było? O nie.
Żebyś zobaczył, jak mnie zakręciło.
Kurde, no już dawno powinien być, co za gunwo.
No ja też powinienem być, ale co z tego?
Mi się przypał trafił, bo miałem tą dużą gwiazdkę, a ta duża to jest po prostu...
No patrz!
Ło.
Bo ta pompka się idealnie odbija od tego dzyncka, kurde, przed samym dołkiem, nie mogę wylecieć tam.
No!
Dobrze, Świątek!
Pokaż, świątek ma to samo.
Naprawdę!
Ale
Się.
O.
piękne to było! Piękny Świątek.
Naprawdę!
Oś się męczyłem, ja pierdolę, ja
Dobrze, Świątek, dobrze.
Wyprzedziłeś świątka, L J.
pitole. No, ale ja już powinienem... O Jezus Maria.
O nie.
Ja już powinienem być o wiele, wiele, wiele dalej, stary. To, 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 to.
Dzięki, L J.
Świątek, co to świątek były za jakieś...
Jak mnie wybił.
Przepraszam, nie chciałem.
<laughs>
<laughs> You motherfucker bitch.
I'm really sorry. Nie! Stój!
Też tak chcę.
Fliak!
A widzisz?
Udało się!
To nie są zwykłe haksy.
Nice.
Fliak.
To są świąt haksy.
<laughs>
Piąt Engine.
Fliak. Fliak!
Pit Engine, ziołek.
Leć, no, no. Nie!
Chciałbym
Padłem!
Kurde.
przeskoczyć, no... No i to i tyle z mojej wygranej.
Ilu? B.
Już myślałem, że was dogonię.
B i sześciu.
Dupa. Dupa blada. Dupa blada marmolada.
Dupa bliat.
No i tyle, no.
Dupa bliat.
No stary, ja tu próbuję to przeskoczyć. To za mocno, za mocno, za mocno, za lekko, za mocno. No zdecyduj się. Stój!
Teraz dobrze.
Stój!
Pa, pa, pa.
Brawo!
No.
Jest. Się udało.
Jak się odbija ta piłka.
Muszę ultradźwiękami męczyć, kuźwa, żebyś się zatrzymał.
Czy ty zwykłą piłeczkę masz, a, a, a takie problemy?
No daj spokój, bo ja przeskoczyć nie mogłem tego.
O kurde.
No mówię ci, że za duża piłka, no.
No my tu od świątka haksy wzięliśmy.
No.
Od słupka się odbijesz, czy od czego?
Nie, od krawędzi dołka.
Mhm. Od słupka się nie da odbić.
No nie, no, no co za, no nie, a, a idź pan w cholerę.
Jestem
Już,
O mogę, mam piłeczkę!
pieniążkiem.
już byłem na samym końcu prawie, w sensie, no i dupa.
Ja tak tam już do dołka hole in one zrobił.
To, to, co,
Prawie, prawie.
co, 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 co?
Mam zbyt dużą alpakę.
No.
L J prawie Holin!
Gdyby, gdyby Świątek mi nie stał na drodze.
Jakie holin, jak ja w trzech?
Aha. To nie
Gdyby
No hole in three.
wiem, coś ty robił.
Świątek mi nie stał na drodze, miałbym hole in one. Autentycznie mówię.
Ale masz...
Co tak mocno, halo?
<laughs> Jeszcze chyba w Huntera wybiłeś.
Ale mam dupę! Jest, siedzę. Ale mówię, gdyby Świątek mi nie stał na drodze, miałbym hole in one.
Dobra.
Mała różnica, mała.
Miałbym!
O, znowu mam niby piłeczkę, ale czuję, że tego nie zrobię.
Co ten zrobił?
Tak! W powietrze!
Nie, bo to odbija w pijet.
Gwiazdo!
Moim kwadratem to ja se mogę, tym sześcianem.
Przestań się odbijać już na tej trawie, no. No kurde, Świątek!
O, dzięki. <laughs> Dzięki L J.
No, jeszcze nawet się nie odbiłem, a ten mi się wdupił z respem, no i mnie odbił.
No nie! No za mocno.
Proszę tak nie robić.
Ej!
To się nie godzi.
O, o, dobre.
Ale tutaj ładnie Huntera odbiło.
No, ładnie, ładnie, ładnie.
Teraz podsuń się. No!
Ale prawie wbiło się.
Ho, ho!
Kurde, chciałem go tak cmoknąć, ale...
A, ale sam siebie cmoknąłeś.
Chyba gra zrozumiała, że L J-owi się piłeczka nie podoba. <laughs> Zwykła.
Nie, bez kitu, ja z piłką mam największe problemy, naprawdę. True story, nie?
No.
Bo nie umiem wymierzyć dobrze siły, bo, bo ona jest taka ten, o i będzie pewnie za mocna, może nie,
Mhm.
Nie.
dobra, udało się.
Dobrze jest.
O, wbiło się.
Ale ciężko jak nie wiem, masakra.
<laughs>
Ideolo.
Ja się nie spodziewałem, że piłką można mieć takie problemy.
Patrz to!
O kurde.
Patrz to! Brawo, Vertez. Brawo, Vertez, ty.
Nie! A,
Widzisz,
Vertez Cox.
A ten już jest tam na górze, a ja, ja po prostu mam, ja mam, ja mam, ja mam, nie, ja, ja się do was nie odzywam w ogóle.
my to zrobiliśmy, a oni się męczą. Nie w tę, nie w tę
O,
Odzywaj się do nas.
dziurkę, nie w tę dziurkę, nie w
się!
Musimy wiedzieć, czy żyjesz.
tę dziurkę. Stój, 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 stój. Stój!
Pa, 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 pa.
Pa, pa, co?
No
Kurde, no co za
Ło!
nie!
chamstwo.
L J, czekaj, ja, ja strzelam.
Głupi stożek. To, no, dobra, strzelaj, no.
Powiedziałem czekaj, nie, nie poczekał.
Dobra, udało się teraz. W końcu po kilku próbach.
No bo widziałem, że akurat szybciej strzelę, to, to <laughs> ewentualnie byśmy się zderzyli. Oj to.
<laughs> Tak jak z Hunterem wtedy.
No, dobra, w trzech.
Dobra.
O, Hunter to pieniążek.
Dokładnie.
Nie, w czterech świątek.
Pr, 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 pr.
Zatrzymaj się!
A, w czterech, dobra, dobrze, dobrze, dobrze.
No. <laughs> O, o, było blisko. Nie, nie. No.
Ej, śmiałbym by, by się jakby przeskoczył przez to drewno i <laughs> poleciał tam w drugą stronę. <laughs> Jakie to byłoby chamskie.
Jest, udało się. W ilu?
Da.
O Jezu, w dziewięciu.
<laughs>
A, ale się udało. O nie!
Super, super!
Dołącz, power!
Super, naprawdę super.
No nie!
Ty haksie.
To już mam przegane.
Kuźwa!
Nie wierzę w haksa.
Padnij mnie teraz dobrze, proszę.
No nie, dupa. Verteza już nie wyprzedzę, nie ma
Dupa blada.
Muszę
opcji.
Ej, przez chwilę kamerka mi nie ogarnęła życia.
załączyć tryb tego, tego, no, tego zwierzaczka takiego. Nie.
Wystarczy, że powiesz plum plum pięć razy.
Nie. Nie. O, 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 o. I ostatni.
O, o, dobre, dobre, dobre.
No nie, no naprawdę.
Jeszcze. Noż w mordę.
I siedzi! Jest! W ilu?
Oho, jak mi weszło ładnie.
No, no,
Sześciu.
Normalnie, Hunter, jakbyś się nie wybił, to bym cię normalnie do tej dziurki wepchnął.
no, a, a, jest.
Dobrze, świątek.
No wturlaj się, no.
To przyfarcił.
No,
<laughs>
Kuźwa.
bez kitu.
To jest ostatni dołek.
No.
Tak jest.
O mój Boże.
O nie! Jeszcze mam jajko.
Oj, oj, oj.
Nie, przedostatni, dobra.
Jajeczko power! O.
A jajeczko power, to
Stój, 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 stój,
Nara,
No.
jajeczko i power.
świątek!
stój, stój.
Taśmo głupia.
W dwóch?
Stój!
To, ty?
Jest w dwóch!
Kurde, byłbym w dwóch.
Ty, Januszu. Ja też w dwóch.
Oż.
Uuu.
Brawo wy.
Ja nie mogę tym jajkiem do, do, doturlać się dobrze.
Staliśmy Januszami.
O, jest. Czterech.
A ja w, też w czterech.
Ty nie mów hop, póki
Nie
No, tak.
nie wskoczysz,
mów hop!
No,
Nie mów hop!
właśnie.
no, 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 no.
Tak, żem kuźwa uderzył.
No, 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 no.
Żeby nie było, nie?
<clears throat>
O nie.
O nie, no stożek jeszcze naprawdę.
O!
<laughs>
Jeszcze mam kwadrat!
O mój Boże!
What the... Co? O kurde.
Dziękuję.
To będzie trudne, nie?
Tak.
Ej, kto? Świątek!
Patrz to! Patrz to!
Ej, ja nie wierzę w tego haksa.
Świątek zrobił to, co ja ostatnio, wiesz?
Ja nie wierzę w tego haksa.
Kuźwa, wybiło mnie, naprawdę.
To było za karę za haksy, nie?
No nie.
<laughs> Nie ma takiego skracania, nie?
Ej, mój, mój ten się cofa.
Też tak próbuję skrócić teraz.
God damn it.
Ja nie mogę tam nawet...
Ja się nie mogę zatrzymać, wiecie?
Ej, ale z tej wyskoczni się nie da tam zrobić
Właśnie.
Jest?
tego, bo ja jestem, ja jestem kwadratem.
No nie, no fuck.
E.
A wcześniej tak jeszcze specjalnie od, od L J właśnie się odbiłem.
Dobrze. Kurde. W siedmiu.
Ja pierdzielę.
Nie, to ja już ewidentnie jestem ostatni w tym momencie, nie? Bo ja tego nie zrobię.
O, jest dobrze.
Jakim cudem to doskoczyłem, nie wiem.
Plum.
Dobra, udało się jakoś.
Też w siedmiu jestem.
What?
Tylko że ja całą
Kurde!
Prawie, prawie.
drogę pokonałem, nie na skróty.
Jakbym wylądował tutaj?
Jak ja bym to zrobił normalnie?
Ja wam mówię, poprzednia moja...
Popchnij świątka! Popchnij! Kurde.
Kurde, kurde, kurde,
Hunter, Hunter.
No.
W poprzednim moim odcinku z golfa, ale na tej mapie to właśnie tak samo zrobiłem, bo nie mogłem się
kurde, nie, nie.
Dobra, udało się.
przebić tam.
Nie wiem w ilu, ale się udało.
To tak skróciłem sobie, nie?
Shit!
No właśnie też teraz skróciłem i wyszło mi.
Dobra, ja już, ja już jestem ostatni ewidentnie, nie? Dwa uderzenia, nie uda mi się tego zrobić. Jestem pierdzielonym kwadratem! To chwilę belki tu lecą, nie mam kiedy tam wbić.
No.
E, szybko, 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 szybko.
Teraz ci się uda.
Dobrze.
O, nice.
Eee, no tak,
Prawie,
Nie, no
takim dużym
<laughs>
prawie.
ciebie nie
Ciam, ciam,
prawie.
bardzo, no.
ciam.
No ja pito.
Almost!
Aj, aj!
Ale hamuwa. <laughs>
<laughs>
Rage quit.
User disconnected from your channel.
Jest team speaka,
Jeszcze
To tylko
rage
z T S-a
graliśmy,
quit.
wyszedł.
tylko we trójkę graliśmy, jak widzicie.
Tak jak widzicie. Właśnie tak, taka nasza trójeczka była.
O.
Dokładnie. Także
User joined your channel.
Chamstwo!
jeżeli się nie spodziewaliście tak, tak, takiego przebiegu spraw, to wiecie, łapeczka w górę po tej akcji.
Kurde, chamstwo! No chamstwo, przecież to powinno być co najmniej drugie miejsce, nie? Jeszcze z takim spokojem leciałem. To nie! Kur... Aj!
Musiało ci dorąbać.
Aj! Na sam koniec taki kwadrat, no ja, ja pierdół.
No. Masakra.
Chamsko.
Jestem, z, jestem zły na tą grę.
Chamsko.
Jestem ewidentnie zły na tą grę. Jeżeli wy, wy też jesteście źli na tą grę, to zostawcie łapkę w górę.
<laughs>
O nie.
Co to było?
Mm.
<clears throat> No cóż. <laughs> Geometrii.
Dobra, dobra, nie, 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 nie przedłużamy. Dzięki za oglądanie, dzięki za łapki w górę, za komentarze, wbijajcie na nasze sociale, na nasze kanały, wszystko jest oczywiście na dole w opisie. Także trzymajcie się, na razie i cześć. Hej,
Jo.
Na razie.
hej!
Jo!
Ju, ju.